Rozdział 40. Sen o rozpadzie rodzin. Miałem sen, w którym byłem zrozpaczony, patrząc na to, co dzieje się na świecie. Widziałem obleśnego człowieka, oglądającego pornografię, obżerając się jedzeniem. Jego obraz został wycięty zakrwawionym nożem. Przerażony, pobiegłem do domu, ale żona, widząc moje poruszenie, zabrała w strachu swoje dzieci, pojechała za granicę, do włoskiej winnicy, w której związała się z bogaczem. A kiedy błagałem ją o powrót do mnie, posłała na mnie zbirów. Moja interpretacja. W ostatnich latach co trzeci związek małżeński rozpada się w Polsce. Ludzi nie trzyma już tak jak kiedyś przysięga małżeńska, sakrament ustanowiony przez Boga. Jeżeli w małżeństwie dochodzi do trudności, kryzysu, ludzie w większości już nie starają się uleczyć relacji poprzez terapię czy szukanie wsparcia wspólnoty katolickiej, ale wolą się odciąć, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji duchowych i psychologicznych dla członków rodziny, w szczególności dzieci. Ludzie coraz częściej odchodzą z kościoła i przez to Bóg nie ma do nich dojścia, a ma za to szatan, prowadząc ich do rozpadu związku i pozbawienia dzieci dwójki rodziców, dzięki czemu może wyrządzić więcej zła psychice dzieci porzuconych dorosłych. Ludzie po rozstaniach tworzą nowe, niesakramentalne związki. A to daje szatanowi władzę nad ludźmi żyjącymi w grzechu, by prowadzić ich do piekła na ziemi i w zaświatach. Moje małżeństwo również się rozpadło przez to, że widząc, co się dzieje na świecie, szukałem prowadzenia Boga. Niestety wpadłem w pułapki szatana, który starał się mnie przed tym powstrzymać. Od wielu lat żyję w samotności, borykając się z ogromnym cierpieniem każdego dnia. Tęsknię za dziećmi, czekając na to, by Bóg poprowadził mnie do żony. Żyję tą nadzieją i wierzę, że tylko Bóg będzie mógł mnie uratować i moją rodzinę przed zgubą, a nie wchodzę w związek z inną kobietą, daję mu taką możliwość. Komentarz od Boga. Bóg Ojciec jest i próbuje pomóc każdemu, kto tak jak ty szuka w nim ratunku. Niestety tylko dzięki łasce uświęcającej, która jest możliwa, jeżeli człowiek jest uświęcony w Kościele, może umożliwić Bogu działanie w tym, by pomóc człowiekowi. Jeżeli mąż lub żona znęca się nad rodziną, nie można na to pozwolić i być w takiej sytuacji. Jednak jeżeli nie ma innej możliwości jak odejście człowieka, człowiek powinien ubiegać się o unieważnienie takiego związku i wtedy wchodzenie w nową relację.